Witajcie w kolejny piątek. Zanim rozpoczniecie przygotowania do weekendu, jak zawsze trochę informacji dla Was. Kolejny bytomski zabytek poprzemysłowy przejdzie rewitalizację, a konkretnie bytomskie wodociągi przebudowują i modernizują budynki nieczynnej już oczyszczalni ścieków w Bytomiu Śródmieściu przy Wzgórzu Świętej Małgorzaty. Będą tam pomieszczenia biurowe dla spółki oraz zaprojektowane przez Medusa Group Centrum Edukacyjne i Park Kieszonkowy. Kolejne unijne pieniądze płyną do Bytomia, a konkretnie siedem i pół miliona złotych, które przeznaczone będzie na budowę tras rowerowych wzdłuż ulicy Zabrzańskiej i Frycza Modrzewskiego. Ścieżki rowerowe powstaną w ramach budowanej trasy rowerowej numer sześćset sześć łączącej Gliwice z Błędowem. Odcinek w Szombierkach i Zamłyniu będzie miał długość trzech kilometrów. Dobiegają końca prace termomodernizacyjne budynku Miejskiego Przedszkola numer dziewięć w Szombierkach. Został tam zmodernizowany dach, wymienione okna, trwają prace nad wymianą centralnego ogrzewania. Te prace są możliwe również dzięki pozyskanym funduszom z Funduszu Polski Ład oraz z Funduszu Odporności Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. A w sobotę zapraszam Was na performance Żywe Rzeźby do Pałacu w Miechowicach. No i oczywiście wszyscy trzymamy kciuki za piłkarzy Polonii Bytom, którzy zagrają w niedzielę mecz na szczycie z Wieczystą Kraków. A dzisiaj życzę Wam spokojnego dnia, no i jak zawsze dobrego weekendu. Serdecznie Was pozdrawiam.